Widzowie, jestem, wróciłem cały i zdrowy, jak widać, aczkolwiek było grubo. Zobaczycie na kanale głównym i pomyślcie sobie, jak bardzo ja was muszę lubić, że pojechałem na mecz drużyny, której nie cierpię najbardziej. Czułem się, jakbym wszedł w paszczę lwa po prostu. To wszystko zobaczycie na kanale głównym. Kto już widział na Instagramie, to wie, o czym mówię. Tak czy inaczej, dzisiaj przechodzimy do kolejnego odcinka z Ultimate Team i dzisiaj, jak sobie zobaczycie, mamy też mecz o awans do pierwszej ligi. Ale zanim to zrobimy, to otworzymy sobie paczkę, na którą bardzo czekałem, bo naprawdę można z niej turbo dobre rzeczy wydropić. I tutaj, drodzy Państwo, można zgarnąć przede wszystkim zawodnika Fantasy FC gwarantowanego. A później otworzymy sobie paczkę jeszcze 90 plus razy 4. To zacznijmy sobie może od tej paczki Fantasy. Zobaczmy, co tutaj uda się nam dropnąć. Kim ty jesteś, kolego? Prawe skrzydło, Włochy, Serie A. Ja nie mam pojęcia, kto to jest. Fiorentina? To nie jest... Zaniolo ma na RM-ie taką kartę? 90 fizyczności? Ale czekajcie, pokażcie mi jego pozycję, na których może grać. On może grać na RW, RM, ST. No i zobaczmy sobie tutaj na playstyle. Do podań, do szybkości biegu. Tylko trochę mało tego biegu, jak na skrzydle 88, to troszkę więcej by mógł mieć. Nie wiem, dlaczego ja kojarzę w ogóle go bardziej ze środka pola. Nie mam pojęcia. Być może miał kiedyś kartę na środku pola, a ja o tym nie wiem, albo na napastniku i dlatego mi się tak kojarzy bardziej z tej środkowej sekcji boiska. Tak czy inaczej, 90 agility, widzicie, shot power 97. No i jeszcze może się zupgrade'ować oczywiście. No a teraz przechodzimy do paczki, na którą czekałem bardziej. To jest paczka 90 plus razy 4. Otwieramy, sprawdzamy. Tu może być wszystko albo nic. Może być niesamowicie, a może być też mega słabo, więc drodzy widzowie, łapka w górę na szczęście i otwieramy, sprawdzamy. Ej, to jest Zaniolo po raz drugi. Nie, to jest ten z Manchesteru United. Joro, tak mi się wydaje. Joro 9-1, ale szybko od razu Nie! Come on! Ej, no dajcie spokój! No ile można? To już wcale nie jest śmieszne. Świetnie. Dzięki. Brawo Kanada. A ile pan Joro kosztuje w ogóle? 600 tysięcy kosztuje Joro. Pani Fowler kosztuje 50k i ten pan kosztuje 217. Ej, ale on ma fizyczność i defensywę już wysoką. No Joro jest bardzo dobry tutaj, widzę. Czy Joro się zupgrade'uje? A nie, on się, przepraszam, no przecież on to jest Future Stars, to on się nie zupgrade'uje. Pomyliłem z fantasy. Nieważne. Czyli tego Joro udało się dropnąć? Ma kartę naprawdę fajną, tylko no nie wiem, czy u mnie się załapie na środek obrony.
No zobaczcie sobie teraz na mój środek obrony. Chyba że zamiast Renard grać tym Joro. Statystyki ma gorsze, ale być może w meczu będzie lepszy. Nie wiem, no dobrze mi się gra Renard, więc tutaj też nie chcę na siłę zmieniać. Dajcie znać. A i właśnie, jestem ciekaw, czy ten Billing czasem nie będzie miał upgrade'ów. Czekajcie, za co oni tu mają? Za bramkę albo asystę, przecież ostatnio bramkę strzelił, więc powinien mieć upgrade. I to zepsuł mi kupon, no a przynajmniej się zupgrade'uje. <laughs> Zobaczmy, co my tutaj mamy ciekawego u naszego przeciwnika w meczu o awans do Ligi Pierwszej. Ostatnio każdy mecz o awans do Ligi Pierwszej przegrywałem, więc możliwe, że tak też będzie tym razem. Chyba że, no nie wiem ilu razy już sztuka i może się uda. Trzymajcie kciuki, może będzie dobrze. W ogóle pierwszy meczyk tutaj po powrocie, więc trzeba się rozruszać też trochę. Ale wjechał po ruletce Zinedine Zidane! Pięknie! 1-0, dobrze, dobrze. O, ale piłka prosto padła. Dobra, Cantona może się pomyli. Nie. Szybko, szybko doprowadzone do remisu. Uj, nie no! Jak to nie wpadło? Powiedzcie mi, Pele, przecież to powinno być 2-1. Tak ładnie udało mi się przedryblować jednego, drugiego zawodnika, znaleźć sobie miejsce, uderzyć z lewej nogi, która jest bardzo dobra u Pele przecież. I nawet nie naciskałem strzału z zewniaka, bo wiemy, że jak nie masz playstylu, to to nie wchodzi. No i nic. Krótki? Nie. Jednak nie krótki, jednak się nie przesuwa. Teraz. Widzicie? To jest różnica w wykończeniu Maradony i Pele. Nie wiem, czasem ten Pele właśnie w takich stuprocentowych sytuacjach nie trafia mi w ogóle w bramkę. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Otarła się o poprzeczkę ta piłka, bo mi pad zawibrował, ale Zidane by zasadził tutaj longshota. Maradona, lewa noga, Ja to widziałem w bramce, ja to widziałem w bramce, ale chyba mogłem podejść trochę bliżej i wtedy uderzyć. Próbowałem, <clears throat> łapałem, ale niestety mamy 2-2. Malen znów wyrównuje, czyli dwa razy wychodziłem na prowadzenie w tym meczu i dwa razy, no niestety odrabiał.
Tak jest! Tapinek, rzadko gram, ale teraz się udało. 3-2, robimy jeszcze zmiany. Wpuszczamy świeżych zawodników, tylko chyba na razie do środka pola. I tak się zastanawiam, czy tego Billinga na przykład nie przetestuję i nie wrzucimy sobie go tutaj, tylko nie mam nikogo na środku. Dobra, słuchajcie, skoro tyle razy wypadała w paczkach, to proszę pokazać teraz, na co ją stać. No Malen, weź, przestań! Trzy razy wychodzę na prowadzenie w tym meczu i 3 razy zaraz tracę bramkę, no. Dlaczego? Pytam się, dlaczego? Ale w sumie szybko też odpowiadam. 4-3, no utrzymamy to w końcu. Panowie, po awans, no. Billing, słuchaj, trzymaj ten środek teraz. Widzicie? To jest ta sytuacja z lewej nogi. Po raz kolejny. I to są zwykłe strzały. Nie wiem, czy ja powinien technicznie może lewą nogą nim strzelać. Jak tak uderzam po długim na skos, to wchodzą, ale coś takiego po krótkim mi nie chce wchodzić Pele ostatnio z lewej nogi właśnie. Dobra, ostatnie 2 minuty. Ostatnie 2 minuty, utrzymajmy się już przy piłce. Na spokojnie, chociaż to u mnie nigdy nie jest na spokojnie, jeśli chodzi o utrzymywanie się przy niej. Dobra, kończ, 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 tak jest, mamy awans. Drodzy widzowie, wracamy do pierwszej ligi. Chwilę mi tutaj nie było, ale już jestem, więc można ładnie sobie zmienić w tym momencie. O, zaraz zobaczycie. Cyk, pięknie, pierwsza liga. Proszę mi tutaj ładnie jeszcze potwierdzić. Uff, udało się, nie wiem za którym razem, ale się udało. Otwórzmy sobie teraz 3 paczki 84 plus razy 5 i zobaczmy, czy uda nam się wydropić coś ciekawego tutaj, czy w ogóle coś poleci. No i dajcie znać, co sądzicie o drugiej drużynie fantasy. Kogo byście chcieli najbardziej dropnąć, czy Rashforda, czy kogoś innego. 8, 4... O, mamy tutaj coś. Aha, dobra. Pani Walsh? Chyba tak, tak mi się wydaje, że... A nie. Nie mam pojęcia, nie mam zielonego pojęcia. Odwróć się. Aha, bo to była ona. Ale kto to będzie? Levels 88, lewa obrona 93 tempa. Szybka z liskiem. No ale na lewą stronę u mnie raczej się nie wbije, aczkolwiek no trafiona karta fantasy. Otwórzmy sobie jeszcze jedną i zobaczmy. Inform. Dobra, skipniemy i zobaczymy. Niko Paś tylko. Zobaczmy w takim razie, co dzieje się w pierwszej lidze. Jak tutaj to wszystko wygląda, jak wy tu żyjecie. Proszę mnie ładnie przywitać, tylko nie oklepem 5-0 od razu, gdybyście mogli. Sprawdzamy. Co my tutaj mamy? Buffon na bramce, Kunde, Endrick 8-7. Vini, Maradona, Zidane, Mendy. Okej, jestem ciekaw, jak będzie grał.
To jest Pele, drodzy państwo. Prawa noga fenomenalna. No z tej lewej czasem się potrafi zagubić. Albo ja coś źle robię, ale mamy 1-0 póki co. Pele. Druga bramka! Pięknie! Czy to będzie szybki pierwszy mecz? Super! Ej, ta pierwsza liga jak taka zostanie, to mi się podoba. W takim razie na koniec odcinka, tak już totalnie for fun, zróbmy sobie jeszcze player pick 87+, oczywiście z ikoną. Zobaczymy, co tu nam ciekawego uda się wydropić. Zaczynamy od środka tradycyjnie. Zaczynamy od Bergkampa 90. Co mamy dalej? Nedved 89 i ostatnią kartą, o, ktoś nie będzie zbytnio dobry, Rijkaard 87. Także tak to wygląda, drodzy widzowie, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za odcinek. Wieczorem się widzimy na streamie, tam kończymy sobie FUT Champions. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Trzymajcie się, do następnego, powodzonka FUT Champions, jak gracie. Elo!